Odwiedzamy gospodarstwo rolne Kaim, w którym gospodaruje Paweł Kaim razem z ojcem Marianem Kaim. Hodują oni ponad 60 sztuk bydła polskiego czerwonego. Jesteśmy w województwie małopolskim w miejscowości Słopnice. To ile jest całego stada? Dużo!
A to mamy około 48 sztuk. Ale to w oborze jest 40.
Samych krów plus jałowizna. Obora obecnie jest rozbudowywana. W dalszej części filmu zwiedzimy nowy budynek. Teraz krowy schodzą z pierwszego piętra po metalowej rampie na pastwisko. Pan Marian zaprowadzi stado na docelową łąkę pod lasem. Pierwszy raz widzę krowy schodzące z pierwszego piętra. Zwierzęta ponoć szybko się przyzwyczaiły do tej kładki. I już pierwsze sztuki wychodzą na pastwisko. Stado jest duże i zejście wszystkich sztuk zajmuje trochę czasu. Te, które już są na trawie, biegną do paśnika. Ale wymionek na polską czerwoną dużo mają.
No ale to wydojone, to wie pan, to już tak. To jest rasa odporna, po prostu mocne nogi, racice. Nie mamy z zacieleniami w ogóle, z wycieleniami.
Same się cielą, czy pomagacie?
Raczej same, raczej nie. To bydło czerwone było zakupione od pana Ruchawy w 2015 roku, bo poprzednio my hodowali buchaje, no simentale głównie, no i potem my przeszli, tak jak mówiłem, w 2015 na polską czerwoną.
A to jest ZR? To?
To jest ZRK, no to jest ZRK. Właśnie mamy 4.
Z drugiego pastwiska wyjście stada obserwuje ich buchaj Antares. Na początku grupy idzie hodowca, on poprowadzi czerwone krowy na pastwisko, ale rogacizna spostrzegła paśnik i część stada ruszyła na siano. Kiedy zobaczyły, że gospodarz oddala się w innym kierunku, szybko za nim ruszyły, wiedzą, że idzie na nowe pastwisko. Teren, gdzie wypasa się bydło, podzielony jest na kilka kwater. Jak wyjedzą trawę w jednym miejscu, są przepędzane na następne, żeby trawa na poprzednim mogła odbić. Dzisiejsza łąka, gdzie będą pasły się krowy, jest sporo oddalona od zabudowań. Czeka nas długi spacer. Dobrze, że ta rasa odznacza się mocnymi nogami i twardymi racicami, co niewątpliwie przyda się przy tym górzystym terenie.
Jak idą za nami, nie?
Za panem idą, mnie to się chyba boją. Jedna sztuka w stadzie zaczęła się latować.
A my idziemy dalej. Nagle okazało się, że pastuch jest przerwany w jednym miejscu, wzdłuż ścieżki bydła i niektóre sztuki poszły na inną kwaterę.
Ej!
Musimy je zapędzić z powrotem. Będzie z tym trochę zabawy.
Dobra, dobra, tą wganiam, tą wganiam.
Pierwsza krowa już idzie, po drugą przyjechał syn gospodarza, a reszta stada ruszyła na dół na łąkę, gdzie mają się paść cały dzień.
Boi się tego.
Druta!
Dawaj, dawaj Paweł, dawaj, no, chyba zeskoczy. Dobra, dobra.
Jeszcze jedna krowa została z drugiej strony pastucha elektrycznego
Rozgrodzone było, wiesz, bo wczoraj tu nie chodziły, ktoś rozgrodził.
i już jest w dobrym miejscu. Biegnie do reszty stada. Stado już się pasie na swojej dzisiejszej kwaterze. Najlepsze laktacje kiedy mają? W jakim wieku?
Ja to w trzeciej laktacji, trzecia, czwarta laktacja, pierwsza jest taka średnia wydajność.
Ale są długowieczne. Ile one potrafią?
Długowieczne to mamy tu krowę, co już ma no 20 rok. No i rok w rok dostaje cielna, to ona tam jest właśnie ta dama, mocna krowa, daje se, radzi se z tym młodszym stadem. Mocno na nogach, no i ona tu będzie chyba do końca jej żywotności.
Czyli ta krowa ma 20 lat już.
20 lat i widzę, że jeszcze jest, daje se radę i mleka, bym powiedział, ma, no już i trochę ubyło, ale jeszcze ma jakie 4,5 tysiąca mleka daje, tak, bo wybitnie krowa bardzo, bardzo dobra i dama.
To dużo, 4,5 tysiąca na tutaj na góry. Jak się nazywa?
Widzi pan, ona jest tak grzbietno, trochę zadmo, trochę do góry, tu jest brzuch jest głęboki,
Czyli dobra krowa mleczna, duża żyła mleczna.
mleczna, żebra widzi pan wypukłe, no to jest krowa po prostu, no.
Tak. Macie po niej jakieś jałówki?
Mamy, trzy jałówki są po niej, bo ona była zakupiona w 2015.
Zostawiliście? Tutaj się...
Tak już mówiłem od pana Ruchały.
Ale macie też swojego buchaja i nie swoim buchajem, tylko nie kryjcie swoim buchajem, tylko słomki.
Tak i tak.
Aha.
Kryjemy naturalnie i w tym roku właśnie kryjemy naturalnie, ale i kryjemy też sztucznie.
Genetyka musi. Aha, a jak ona się nazywa, ta mleczna?
Bawarna, tak imię to też nie było po numerach dopiero no.
Warna.
No i tak.
A ile taka krowa daje, taka mleczna, ile da mleka?
Ta daje tak też około 4000, zależy po prostu jak dobre pastwisko to i da do 5000.
Bo ta też widzę, takie wymie duże.
No ta też jest bardzo dobra.
Po wycieleniu?
Wiadomo, że to jest po udoju te wymiona nie są już takie jak rano.
Wypełnione.
No. Dojmy o 7.
A wypuszczane o 8.
No. Drugi rok jesteśmy właśnie w tej, przechodzimy na ten ekologię. Żeby otrzymać certyfikat trzeba 2 lata, nie? Ale jest i drugi problem, jest mleka tutaj właśnie w tej okolicy jest mało, bo nas jest dwóch producentów polskiej, tutaj polskiej czerwonej. Byłaby produkcja z tego mleka ekologicznego, ale jest go za mało. Jest go za mało i na razie trzeba więcej litrów mleka, żeby uruchomili linię właśnie tam w Bochni.
Trzeba poczekać.
No.
Ekologiczną.
Tak, tak, no i
Teraz tutaj ile jest krów?
Obecnie tu jest krów 37. No jedna jest tu, dwie są zedery, a reszta wszystko czerwone, nie? To jest stado zachowawcze, no i odporna na te czynniki u nas w górach i ta wydajność mleka nie jest zła od 3,5 tysiąca do 5.
A one się przecież pasą cały czas generalnie w większości.
Pasą się głównie pasiemy, wypuszczamy wczesną wiosną, no i wganiamy dopiero późną jesienią, nie?
A zimą czym karmicie?
Zimą to sinobale, głównie sinobale, no i też siano też dajemy suche i śrutę swoje zboża siejemy i kukurydzę.
Bo tu ciężko chyba ze zbożami, co?
Głównie to. Tak, ale tam siejemy tyle, co nam to wystarcza.
I sami wystarczalni jesteście, żeby utrzymać takie stado?
Sami jesteśmy, no co już jest na syna, pomagamy, dwoje z żoną, troje sobie radzimy przy tym stadzie. <clears throat> W roku 2017 stworzyliśmy grupę producentów mleka i mleko oddajemy do Bochni. Tutaj właśnie jesteśmy w genetyce i pieniądze jakieś z tego dopływają.
Dopłata.
Jest to wypłacane w całości i można coś za te pieniądze, można coś zainwestować, zrobić po prostu.
A ile taka dopłata do krowy jest obecnie?
Obecnie jest teraz 2750.
Wycieliły się zedery?
Zadary się wycieliła i ona jest cielna, to jest bardzo dobra krowa. Ona daje koło, no, obłożone 5000, no ona to jest, ale to jest wybitnie krowa, ale inne dwie już nie jest to co, także ona wyrównuje.
Ile daje? Troszkę lepiej od polskiej czerwonej.
Zachęcałbym hodowców po prostu, żeby to pogłowie się powiększało w Polsce, bo jednak no to są mocne krowy, dobre, nie ma właśnie problemów z zacieleniem, nie ma z wycieleniem, także że jesteśmy zadowoleni, są dopłaty, tu co wyrównują nam to obecnie koszty produkcji tego stada. I
Zostawiamy stado dorosłych krów i idziemy do jałówek.
młode jałówki, one mają tak po pół roku, one sobie chodzą tu luzem, pasą się, no i rosną pomału, pomału będą krówkami.
Na dużo ludzi tego. Nie bać się, nie bać. Młodsze chyba.
Tak mówiłem, to jest zbadane, materiał jest pobrany, zbadany, wyszło dobrze i zostaje już na krowie. Są z najlepszych krów, co się najlepiej doją, no i po prostu zostawiliśmy właśnie.
Syn teraz wody nalewa i stado tu przychodzi do wodopoju.
No. Przychodzą tu do picia właśnie.
Bardzo fajnie, bo stare jabłonie mają cień, jak jest gorąco.
No i do lasu tam wchodzą, tam jest odgrodzone.
Aha. I tu jest paśnik i one tutaj jeszcze dostają siano, tak?
Tak, tak, jeszcze w tych paśnikach dodajemy właśnie.
Dobra, a tu ta wasza nowa hala to jest obora.
To jest, no to jest, tak, tak.
Dwupiętrowa.
Czyli na górze będą krowy dorosłe dojone, na dole młodzież.
Tak, tak, zostanie. No, na remont stada właśnie na dole, a tutaj głównie jak podejmie i do hali. Ale tylko na zimę, bo w lecie one chodzą we dnie w nocy.
I tutaj będą one stały, tak?
Tu, no i na spodzie tu mamy, tu będą mieć te.
Aha, i tu będzie druga taka wolnostanowiskowa na...
Druga, no i tutaj hala jest jeszcze jedna.
Aha, to są te ruszta, żeby one, gnojówka tam spływała.
Tu ruszta, bo to na młodzież, na remont stada.
A na górze będą obora taka.
Ze stajnie jak wyjdą, to pójdą tam. W zimie, nie?
Aha.
No i tutaj też mają całe hola.
Aha, i to takie głębokie jest.
A to będzie zatkane, bo to jest na gnojowice, nie?
Tak, tak. A tu to będzie?
Jak idą z pastwiska bydło, to sobie będzie wchodziło do siebie.
To ładniejszy widok mają niż ja z okna.
No, na Limanowcu.
<laughs> Zostawiamy nową oborę i idziemy obejrzeć buchaja Anteresa. A to jest wasz buchaj rozpłodowy i co to jest?
To jest ten właśnie, on jest w genetyce i on jest rozpłodnikiem już od lipca, czego jest wyceniony przez federację, przez pana Kowala. On ile ono ma? 16 miesięcy chyba. Pilnuje, prawda?
Tak.
No co? No i tu z bliska.
Dobra, już tyle wystarczy.
No taki równy jest, o, grzbiet ma całe w ogóle równe, nogi tutaj szeroko rozstawione.
Grzbiet.
No i to jest młody buchaj i ujrzymy, co będzie.
A to jest cielak krowy, tak?
To jest właśnie, to jest od niej, ale on pilnuje i odgania go, zaraz go bodzi.
Bo to jest byczek też.
Nie da mu stać, on by chciał, ale ja muszę krowę dopiero, o. No i ona go też, o, <laughs> się boi podejść, bo...
On myśli, że karmienie będzie.
No, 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 o, proszę, o. I już go tego atakuje, nie? Boi, no się boi, ale co będzie?
Ale pana zna, nie?
A ten już by się, no zaraz dostanie, później. No, dostaniesz później. Masz się, może się paść. Bucha już 6 krów. Ujrzymy, jakie będzie potomstwo ciekawe.
A ja też trzeba łapać, żeby on się mógł napić.
No.
Ale wymie ma sporo.
No.
Może mu się uda tam coś chycić. Ale on już duży.
Nie, nie uda się mu, bo ona jeszcze go też, a on już do mnie.
Na skargę leci.
No, no, no.
A rozpłodnik przygląda nam się spod byka. Cielak chce, żeby hodowca przytrzymał mu krowę, a on się napije mleka. To jeszcze nie jest pora na jego ssanie, cielak jeszcze musi trochę poczekać.
Nie bój się, o proszę, go nie tak. Wieczór go złapie, ale teraz go trudno złapać. No i jak jest sznurek założony, bo jak puści do krowy, no to żeby po prostu.
Trzeba na sznurek go złapać.
No. Nie, on jak ruja jest, to on wyczuwa, to nawet chypnie przez w pasę szybciej do krów.
Pastuch?
To dużo razy się zdarza właśnie, że on coś czuje, widzę, bo oni się tak i tego. No bydło jest daleko, a jak będzie blisko, to on wyczuje.
Może ta...
Może wiatr też mu przenosi, nie wiem, ten zapach.
Może. A tamta jedna maruje.
No, no.
A my ruszamy na następne pastwisko, gdzie są krowy zasuszone i starsze jałówki. Pan Paweł przyjechał traktorem, zabierze beczkę, żeby ją napełnić wodą i przywieźć z powrotem na pastwisko.
Niektóre sztuki biegną się z nim pożegnać, nie wiadomo, czy tęsknią za panem Pawłem, czy za beczką z wodą.
Ale wyczerz ma. Pan im tu popuszcza teraz trochę trawy, tak?
No popuszczę im, bo one już wypadną. Właśnie należy posłuchać. Się nabierają.
Całe stado rusza na nową kwaterę, gdzie jest soczysta trawa. Zwierzęta codziennie mają popuszczany nowy kawałek, żeby nie zadeptały całej trawy, tylko ją zjadły.
Będzie w październiku będzie się wycielać i po prostu też taki ma brzuch głęboki, grzbiet nie tu równy.
Mocnej, mocnej budowy jest dziewczyna.
Mocnej budowy właśnie ta krowa była, zakupiłem ją w tym roku w styczniu.
A bel siana to ile potrzebujecie?
Balsiana no tak robimy około 500.
700.
No.
700. Ty robisz?
Tak, tak. 700.
No bo jak jest kukurydza, to mniej tych bali trzeba, jak nie ma, by my nie siali, no to...
Ale kukurydza chyba lepszą karmą jest, co?
Ale to jest najlepiej, bo to jest energii dużo właśnie w kukurydzy. Białka praktycznie, ale energii właśnie dla bydła mlecznego to nie ma lepszej paszy jak kukurydza właśnie.
I dobrze się doją po kukurydzy?
Dobrze, dobrze się doją i mogą jeść do syta, nie? Oczywiście kiszonkę, bo jako ziarno to nie, to już jest ograniczona ilość, ale jak kiszonki, to mogą jeść do syta.
Wracamy do gospodarstwa, a po drodze znaleźliśmy białogrzbiety na simentalu. Sami zobaczcie. Oczywiście się zatrzymałem i obejrzałem je z bliska.
Czyli to jest simental.
A może ma też jakie potomstwo od nich?
Może ona była po jakimś buchaju z tego, Ale ma pas pełen.
No żeby... No nie bój się, nie bój się.
Nie, no tam duża krowa.
Nie bój się, figa, figa.
Ale ma piękny pas dookoła.
No, no, no.
Białogrzbiet. Kolorek trochę słaby, ale pas jest.
Czasem takie niespodzianki spotykają mnie na moich wyjazdach.
Ale masz wypieszczone te krowy, bo... Szczęść Boże, bo się... Szczęść Boże.
Jest białogrzbiet jałóweczka.
Tako troszkę wyszła na Duna, nie? Te się żale.
Mhm. No ale jest. Już taka bardziej...
I tak już tako będzie pod mleku.
Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na następny odcinek.